Algorytmy na YouTubie. Odcinek drugi. W pierwszym odcinku powiedziałem o tym, jak pomagałem Maciejowi Podstawce w rozwijaniu jego kanału. W momencie, kiedy spodobał mi się... Ja nie mogłem wczoraj znaleźć tego niestety, bo on 3 filmy dziennie wrzuca, więc jak kiedyś będę miał wolny czas, to muszę dotrzeć do tych messengerów, gdzie wysyłałem do tych Anglików, do tych moich znajomych, no bo na tyle mi się jego praca spodobała, że stwierdziłem, że warto nawet siebie zrobić debila i nawet do jakiegoś tam Anglika powysyłać tam te wiadomości i szlachetny był cel, tak? Bo tu rzeczywiście chodziło chyba o ustawę 447. To, co wczoraj powiedziałem troszeczkę chaotycznie, to było właśnie o tym, że praktycznie organizacje no tego kraju, który właśnie nawet nie wiem, czy mogę tak za bardzo używać, czy to też będzie, czy to też nie będzie wpływało na algorytmy, bo właśnie Maciej Podstawka, jakby ja byłem zafiksowany tam 3 lata temu na jego kanale i praktycznie non-stop oglądałem, lajkowałem, aż się nie mogłem doczekać każdego jego odcinka. A chociażby dlatego, że jemu się też krzywda stała, bo jego zamknęli go w areszcie. Właśnie za taką działalność. On myślał, że to za działalność poprzednią, skarbówka i tak dalej, po czym policja mu powiedziała, że nie, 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 tu chodzi o pańską obecną działalność, to co pan robi. Czyli po prostu politycznie się nie podobał. Nie podobał się politycznie, nie wiadomo tam komu. To znaczy on tam mówi komu, ale ja się nie chcę w politykę bawić, więc tyle. No natomiast właśnie chcąc mu pomóc w tym temacie, jak to właśnie pewne organizacje chcą wyciągać, tak, nie dosyć, że to nie my byliśmy winni wojny, to te organizacje z tego kraju chcą jeszcze więcej pieniędzy od nas wyciągać, żeby to była właśnie rodzina pra, pra, pra Icka, to by było jeszcze okej, ale to w ogóle nie związana z rodziną Icka organizacja chce tych pieniędzy, więc ja uznałem to za słuszny cel i fajnie, że on to też zrobił po angielsku, bo chyba to było pierw po polsku, a potem po angielsku, więc dlatego ja tam <clears throat> no to rozsyłałem tak czy inaczej, uważam, że to był szlachetny cel i mam nadzieję, że mu w tym też pomogłem. No i tak samo jak teraz, jeśli chodzi o te algorytmy YouTube'a. Chcę opowiedzieć, co się stało w pierwszych 4 tygodniach z moim algorytmem na YouTubie. Jakie nowe kanały zaczął mi algorytm podpowiadać, gdzie zacząłem wszystkich subskrybować. No i najciekawsze było to, że No teraz jak wróciłem z Polski, ja praktycznie miałem 6 dni pracy, jeden dzień wolnego, 6 dni pracy, więc uwierzcie mi, plus kanał, plus swoje jakieś tam inne rzeczy, to naprawdę, no to jest też między innymi powód, dlaczego ja na tą chwilę nie będę mógł poprawić dykcji, nie będę mógł poprawić, samodoskonalić się, dlatego że jest trudno. Moja głowa jest w tej chwili jak ten robot w krótkim spięciu, jest bombardowany informacjami nowymi, nowymi, o wielu rzeczach jako świadek Jehowy nie wiedziałem, nie miałbym pojęcia, gdyby nie wy, gdyby nie to, że ja oglądam wasze kanały. Więc naprawdę świetną robotę robicie, to co będę zawsze podkreślał, bo wy tam siedzicie, siedzieliście latami, a nie tak jak ja, że po prostu sobie. Natomiast wracając, w czwartym tygodniu nagle YouTube pokazał mi człowieka, który, on nie jest świadkiem Jehowy, ale on jest chory, on ma raka i <clears throat> no i ja obejrzałem to w nocy, tam napisałem mu: trzymaj się mordko, jesteśmy z tobą, coś tam, coś tam, no żeby mu dać wsparcie na odległość, żeby mu przekazać moją pozytywną energię. <clears throat> Po czym na drugi dzień w pracy włączam sobie tego człowieka. No i algorytm YouTube'a podpowiedział mi film, który był tam sprzed iluś miesięcy, gdzie ten człowiek był w bardzo złym stanie. No i on był w takim stanie, że w pewnym momencie już tam napisał, że jeśli już nie dam komentarza czy coś, to nie umieszczę filmu, to znaczy, że już mnie nie ma. No i wyobraźcie sobie, co się działo w momencie, kiedy ja jechałem. Ja się musiałem gdzieś zatrzymać na pauzę szybko, stanąć na poboczu. No bo to ja myślałem, że po prostu, kurczę, no to bardzo przykra sytuacja, nie? Tutaj człowiekowi piszesz, że w nocy dosłownie, że trzymaj się mordko, ja nawet byłem w stanie jechać, żeby mu pomóc, bo też interesuję się tematem zdrowia, bo wiem, że przeginam z pracą, z moim życiem. No i tak trochę sobie za dużo narzuciłem, natomiast zdaję sobie sprawę i też chciałem jakby z nim pogadać, dać mu wsparcie i też dowiedzieć się czegoś więcej, bo tam on też już wcześniejsze jego filmy zacząłem przeglądać o zdrowiu, tak żebyśmy sobie wszyscy nawzajem pomagali, tak? Właśnie dlatego te tłuszcze trans tych wszystkich sieciówek staramy się tego unikać, no i tylko przy mojej pracy, przy naszej pracy to wiecie, jak to jest. Kierowcy sami wiecie doskonale, jak jest. No czasami tak się, a nie ma nic, no jest tylko ten amerykańska korporacja, gdzie po prostu cukrem jest faszerowana Hamburger jest tam faszerowany cukrem. No ale chcę ci dać, bo wiem, że żyjesz. Jesteś z zachodniopomorskiego, no ja mam trochę daleko, ale może kiedyś się uda. Ja mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze z tobą, że się... Ja nie wierzę w coś takiego, że się raka nie da naturalnie wyleczyć. Ja już dawno docierałem, moja przyjaciółka dotarła, jak mi o tym powiedziała 10 lat temu, to ja byłem w szoku, ale no, takiej poradziłem, słuchaj, lepiej tego nie ruszać, bo to wchodzilibyśmy w kompetencje <laughs> tym, którzy zarabiają na leczeniu takich, więc te wszystkie soki warzywne, które ty pijesz, robisz bardzo dobrą robotę właśnie, bracie, bo to jest klucz do tego. No, ale trzymaj się, bo chcę porozmawiać o algorytmach. No więc to algorytm mi podpowiedział ciebie właśnie. No i nie pokazuje mi już niczego dobrego o świadkach Jehowy. I jakim byłem w szoku, że jeszcze tam jakiś miesiąc temu znalazłem o świadkach Jehowy film sprzed 8 lat z TVP, gdzie tam było pokazane życie. To tak w sumie to ich tak pozytywnie pokazali, jak takich pozytywnych wariatów, którzy tam po prostu oddają się Bogu. No ale nic takiego prawdziwego, to co my mówimy z życia, tak? Więc musicie... No i to, co mnie zaskoczyło, że był komentarz naszej siostry, tak, prawda się obroni sama, coś tam, coś tam takiego, że, czyli pozytywny, sprzed 4 miesięcy pozytywny artykuł, słucha, ten komentarz pozytywny, czyli to była na 100% siostra, więc ja dałem od razu następny komentarz, no tak, żeby ludzie wiedzieli, bo już mi się udało, słuchajcie, widzicie, dopiero 6-7 tygodni kanał prowadzę, a już udało mi się osobę zainteresowaną, już po 7 tygodniach prowadzenia i aktywności w social mediach udało mi się uratować, jeszcze nie uratować, ale rozmawiam z nią, zainteresowaną, która jest na Zoomie. Słuchajcie, widzicie, jaki jest sens? Nie mogę jej na razie twarzy ujawnić, pokazać, ona jeszcze też nie ma czasu, ale wystarczyło, że już popisaliśmy i zobaczcie, jaki sens ma nasza robota. Już je to, co mówiłem w pierwszym filmiku. Jeśli ja mam 16 subskrybentów i chociaż uratuję jednego człowieka, no to czy to nie jest piękne?
Czy to nie jest piękne, że dzięki Światusom już odeszło z kilkadziesiąt osób? Dzięki innym kanałom? Czy to nie jest piękne, że już na moim kanale, który dopiero ma 300 paru dziesięciu, też są osoby, które są w zborze i dają komentarze i też zastanawiają się, jak odejść? To naprawdę ma sens to, co my robimy. Pomagamy ludziom. Ty siostro, koleżanko ze Śląska, która do mnie może kiedyś wyślę ci, na razie nie mogę, bo nie mogę też ufać ludziom, którzy do mnie piszą też na demografa, dlatego że no, ja muszę mieć pewność, ja mogę porozmawiać z kanałem Łączności, ze Światusami, z Obudźcie się, z tymi, którzy mają, tak, bo im ufam, że na 100%, ale jak tam ktoś tam pisze w komentarzu, jakie były twoje przywileje, no to ja ci nie odpowiem, bo bym się sprzedał za łatwo, tak? <laughs> Jak się sprzedam, to będzie co będzie, tak? Ale nie, na pewno nie będę pisał, jakie były... Możecie się domyślać, że nie duże. Moje przywileje były nieduże z moim <laughs> rozgadaną gębą i z moimi pytaniami. Ja w sumie właśnie taki sam byłem jak Korneliusz właśnie, z Obudźcie się też. I gratuluję ci właśnie tej roboty, bo fajnie, jak od środka ich tam rozwalasz, tylko to właśnie jest, wiadomo, to jest twoja jakby decyzja, w jaki sposób tam życzę ci, żeby wszystko było dobrze i żeby naprawdę ich tak właśnie obalać, tak? Te zakute łby, które po prostu wierzą tylko w ciało kierownicze i to ich odpowiedzi są no po prostu masakryczne. Masakryczne. Przyjacielu, który powiedziałeś, że to jest no, nieciekawy temat na YouTubie i że Światusy nigdy nie będą miały miliona. No to obudziłeś lwa, bo jak Światusy będą chciały mieć tego miliona i w momencie, kiedy każdy kanał, który będzie chciał, ja będę o tym znasz mój charakter. Ta książka, którą przeczytałem, opowieść o Samsonie, tak ukształtowała mój charakter, to dlatego w sporcie byłem zajebisty. Jak byłem od kogoś słabszy, ja robiłem wszystko, by być lepszym. Akurat ta pozytywna, tą, którą czytałem, 300 Spartan versus Świadkowie Jehowy, 8 milionów Świadków Jehowy, to akurat właśnie te rzeczy ukształtowały mój charakter i <laughs> dlatego ci mówię, że jeśli tylko wszyscy, którzy chcą, to będziemy robili wszystko. My mamy jedną cechę wspólną, my czujemy się jak bracia. My nie jesteśmy jak Świadkowie Jehowy, że jak już jesteś poza zborem. Nie, my się będziemy łączyć. Jak będziecie widzieć, jakie będziemy imprezy organizować, to będziemy na pierwszej stronie nie gazety w moim mieście, tylko będziemy na, nie wiem, Super Expressie na pierwszej stronie, żeby im pokazać, jak my się wspaniale bawimy, jak my potrafimy teraz korzystać z życia, jakimi jesteśmy szczęśliwymi ludźmi.
Więc jak będziemy chcieli, to ja nawet, w związku z tym, że moje życie w większości było w świecie i doświadczenie, z jakimi aktorami miałem do czynienia i z jakim celebrytą kiedyś prawie sobie daliśmy po ryjach, to jestem w stanie nawet do niego teraz dotrzeć, jeśli się zmienił, jeśli jest teraz normalnym facetem, a nie tym idiotą, który wtedy był na dyskotece w Masokorto, to nawet jestem w stanie do niego dotrzeć i nawet wejść na MMA do walki, która nie będzie walką tak naprawdę. Takie mam pomysły w głowie, <laughs> więc uwierz mi, że jakbym się pojawił na MMA, na Fame MMA, czy na jakiejkolwiek freakowej, bo ja absolutnie nie mam zamiaru się z nikim tłuc, tylko ewentualnie intelektualnie, <laughs> to jesteśmy w stanie mieć zainteresowanie takie, że a kurde, ty, to są fajni ludzie, to nie są jacyś, to nie ten, ci świadkowie Jehowy, którzy podchodzili, to są naprawdę zajebiście ludzie, no. Kurczę, także jest dużo, jestem w stanie dojść do Fritza z moim charakterem. A z moim produktem, który jest skalowalny na cały świat, nawet do Elona Muska, Mózga. Polecam wam książkę Bogać się, kiedy śpisz Bena Sweetlanda. Zaangażujcie swoją podświadomość. Zaangażujcie swoją podświadomość do kreatywnych pomysłów. Żeby ona pracowała dla was. Na pewno, mój drogi słuchaczu, jesteś w czymś zajebisty. Rób to, tak jak dziki trener to powiedział. Rób, napieprzaj te sweterki dla papug. Rób, tylko rób to, rób to świetnie. W tym jesteś zajebisty, to to rób, cokolwiek to jest. Maluj, jeśli jesteś obdarzona lub obdarzony tym talentem. Maluj, rób to. Ja jestem chętny, żeby odkupić taki, tylko rób to, po prostu to rób, a w pewnym momencie zobaczysz, że jak zaangażujesz swoją podświadomość, która będzie cały czas dla ciebie pracowała, będzie ci się pojawiały nowe pomysły. Talent będzie się ulepszał. Tak samo jak moja mowa. Dlaczego nie usunę wszystkich filmów, gdzie tam gadam kocopoły, jak to powiedziałem w tych pierwszych filmach, bo się motam? Bo tak, bo dlatego Coraz mniej będę nagrywał, jak jadę, bo wiecie, że jak się jedzie, to jednak świadomość jest zaangażowana do tego, że jadę i dbam o życie innych, o swoje, o to, żeby wszyscy byli bezpieczni. Dlaczego to też robię? Chcę pokazać, że jaki jest progres, bo ktoś się wstydzi. Ja też się wstydziłem, ile lat czekałem z YouTube'em, żeby otworzyć kanał. Aż w końcu Świadkowie Jehowy mi pomogli. <laughs> Paradoksalnie. Prokrastynację, czyli odkładanie na później, to było tak, nie no przecież nie, nikt mnie nie będzie słuchał, bo gadam chaotycznie. No tak, bo ja w tej chwili po prostu narzuciłem sobie zbyt dużo trochę na głowę, za dużo pomysłów mam na głowie i rzeczywiście czasami się gubię w tym, co mówię. Natomiast o to chodzi. Rób to, rób to. Ja jeszcze dodam do tego, dzisiaj robisz, do tych słów dzikiego trenera, dzisiaj robisz sweterki dla papugi, a za miesiąc będziesz robiła sweterki dla chartów angielskich za 1500 funtów jeden. Tak, tak to wygląda. W pewnym momencie pojawi się ktoś nowy, podpowie ci, a ty a nie zrobiłabyś tego, a nie zrobiłabyś tego. Więc tak to działa, więc angażujcie swoje umysły. Ja dzięki tej pracy wiem, jakich mam wspaniałych tutaj w tej pracy, poprzedniej też kolegów, którzy po prostu nie wierzą w swoje umiejętności. A macie świetne, macie świetne. Mam DJ-a, który świetnie to robi na YouTubie też i jest wspaniałym facetem. I tak, tylko trzeba to robić. Robić jeszcze raz, ulepszać, ulepszać, nie przejmować się, że na początku coś nie wychodzi, że nam się źle coś tam powiedziało. Nie, chcę pokazać, że progres, jaki będzie na tym kanale za rok o tej porze, a jaki teraz, no to będę chciał właśnie pokazać, że się da. Tak, bo jadąc ciężarówką, a właśnie, dlaczego, bo chcę coś pokazać, dlaczego czasami nakręcam filmy takie, gdzie jadę nie tak jak teraz motorwayem i łatwiej mi się skupić, a czasami jadę takimi wsiami i małymi miasteczkami, bo chcę pokazać pewną sytuację. Jestem wyzywany w tej chwili od szatanów, od diabłów i tak dalej, że opętany jestem przez szatana, że już jestem w paszczy lwa i tak dalej, nie? To chcę pokazać właśnie, że chciałbym, żeby każdy kierowca był taki w momencie, kiedy idzie ojciec z dwójką dzieci, małym chodniczkiem, który ma dosłownie pół metra i jedzie ta wielka kilkadziesiąt ton z naprzeciwka w niedzielę, gdzie on po prostu już się patrzy, czy ten kierowca przejedzie koło niego na centymetry. Nie, to chcę właśnie pokazywać, może mi się uda kiedyś zrobić taki film, jak daję mu znak, migacz, to już jest komunikacja. Człowieku, nie bój się, ja już zwalniam, ja już daję migacz, jadę już prawym pasem. Wiecie ile razy? Kilkadziesiąt razy już mi ktoś pomachał.
Podziękował, tak, że dzięki za to, bo ja stawiam się w jego sytuacji. Stawiam się w jego sytuacji i dlatego właśnie tak robię. I co, taki szatan ze mnie? Mamusiu i tatusiu? Ciekawe. No, ale temat jest o algorytmach. Rozgadałem się. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły, jak zwiększać zasięgi, jak robić to, żebyśmy docierali do większej liczby, no bo to, co powiedziałem w pierwszym, no to ja tak, ja zaangażuję mój telefon, na ile jest to możliwe, 24 godziny na dobę, jakby dało radę, to i by tak chodził. No <clears throat> ale też może są lepsze pomysły, a że ja jestem dopiero świeżym youtuberem na tą chwilę w 2022 roku, więc może bardziej doświadczeni coś napiszą o tych algorytmach. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, kocham was i do usłyszenia. Hej!